Siemano, witajcie mordeczki, ja jestem Kuba, czyli SKIRO i w dzisiejszym filmie będę grał tylko i wyłącznie itemkami z lodowych kostek. I oczywiście pamiętaj o subskrypcji wraz z dzwoneczkiem, ponieważ ja filmy wrzucam codziennie, więc naprawdę jest warto zostawić suba, oczywiście z dzwonkiem. A dodatkowo tylko 1 na 3 osoby oglądające mój kanał mnie subskrybuje, więc jeżeli tego jeszcze nie robisz, no to zrób to, bo musimy poprawić ten wynik. No i oczywiście, jeżeli jeszcze nie używasz mojego kodu SKIRO w sklepie, no to zrób to, wystarczy wejść w zakładkę Wesprzyj twórcę, wpisać SKIRO, potwierdzić i to tyle, mega prosta sprawa. I pamiętaj, że ten kod się resetuje co 2 tygodnie, więc trzeba go po prostu raz na jakiś czas wpisać. Słuchajcie mordeczki, wydaje mi się, że te lodowe kostki są praktycznie na każdej miejscówce i wiem, że na pewno pod choinką znajduje się taka jedna kostka właśnie na farmie, więc tam się teraz udam i mam nadzieję, że ona tam będzie. Jakbyście jeszcze nie wiedzieli, ta kostka ma ponad 3000 HP, wydaje mi się, że nawet 3500 tysiąca, zaraz to zobaczymy. Więc mam nadzieję, że też żaden gracz tutaj nie przyleci, bo wtedy no... Bo wtedy wiadomo, żebym mnie zlikwidował. Dobra, 400 HP, 200, 100, 50, mamy broń. Mamy broń. I akurat gościu tu przybiegł, no super. Po prostu super. Mamy go! Nie wiem, jakim cudem ta głowa siadła, ale udało się go tutaj pokonać. I muszę szukać w tym momencie kolejnej kostki, żeby jakieś leczenie zdobyć jeszcze. Wiem, że na pewno kostki są gdzieś w tym miejscu. O, jakiś gracz tam jest. Nie wiem, czy bić się z nim, czy się nie bić. No to jest bardzo trudna decyzja. Oczywiście matsy mogę sobie zbierać na luzie i amunicję z każdego miejsca. Tylko i wyłącznie broń i na przykład leczenie z tych kostek. No był na dachu i go nie ma. Gdzie on poszedł? Tam jest leczenie. No mógłbym je zabrać, ale chyba raczej nie powinienem. O, jest centralnie tutaj. Cały czas go słyszę. Chyba jest centralnie pode mną. Gdzieś w tym miejscu właśnie. Dobra, strasznie go obiłem. Spróbujemy rozwalić tutaj ten kawałek dachu. Dobra, mam go, tylko gdzie on postawił tą pułapkę? Chyba gdzieś tam, tutaj jej nie ma. Dobra, jestem bezpieczny. Oczywiście amunicję sobie zbiorę, bez tego, tego nie chcę. Słuchajcie, właśnie teraz idę sobie na karkołomne kino, ponieważ tu mogą być jeszcze jakieś kostki. I dodatkowo jest tutaj też ognisko, więc ogniska sobie na pewno tutaj skorzystam. Okej, dobra, mam nadzieję, że tu nikogo nie ma. I odpalam sobie ognisko i się chwilę uleczę. No i proszę bardzo, mamy 100 HP, więc teraz chyba moim celem będzie Salty, no bo na Salty musiał ktoś zostać, jakby nie patrzeć. Naprawdę chciałem jeszcze zdobyć leczenie i pompę, bo bez tego będzie ciężko cokolwiek ugrać. Oho, mamy tutaj gracza. Czy on mnie widział? Mam nadzieję, że nie. Tu jest ta kostka. On tu jest! Ale się przestraszyłem. To nieźle, gościu. Jeszcze mnie tutaj pułapką straszysz. No i po co? Po co to robisz? No i co ja teraz mam zrobić? Mam 14 HP.
Dobra, jest kolejna gierka, mamy trzy kostki w tym miejscu obok zalewu. I dobra, co my tutaj mamy? Po kolei pompa, na pewno to muszę rozwalić. Pistolet maszynowy, dobra. I tutaj co będzie? Bałwany, dobra, to tego chyba nie zbieram, zbieram tylko te dwie. I uwaga, proszę bardzo, mamy pompę i to niebieską i to mi się podoba. Ej, tak serio, jest to nawet spoko miejscówka. Trzy kostki, trzy itemki do zebrania i teraz już można się bić. O, widać kogoś tam na dachu, bo coś tam rozwala. Słyszę tego gracza. Mamy go. Trochę mnie zaskoczył, że tak szybko zbiegł na dół, ale dobra, przynajmniej mam fraga. I zobaczcie, jak mnie obił, a tu chyba nie ma nigdzie ogniska. O, tu jeszcze ktoś jest. Dobra. Otworzył skrzynkę, która jest tutaj gdzieś na górze. Spróbujmy pójść naokoło, tędy, od zewnątrz. No nie, to nie tak miało wyglądać, miał zginąć na raz. Co on robi? Nie mam pojęcia, czemu zaczął się apteczkować tutaj, ale mam coraz mniej hapsa. I to mi nie pasuje, bo tu nie ma żadnego ogniska chyba. No to teraz wydaje mi się, że już nikogo nie ma chyba na zalewie. O, jeszcze ktoś jest? Dobra, nieważne. A ja oczywiście bez hapsa. Dobra, trochę go obiłem. No nie, ile miał hapsa? 47. Słuchajcie, tak całkiem szczerze, podoba mi się ten challenge, ponieważ w każdej kostce mam jakąś dobrą broń, na przykład niebieską M4, niebieską pompę, zawsze coś dobrego. I czy na Pleasant jest jakaś kostka? Mnie tutaj nie było. Spadamy na Salty. Jak będzie pod tym odcinkiem naprawdę dużo łapek w górę, to nagram kolejną część tego challenge'u i możecie też pisać w komentarzach, gdzie znajdę te lodowe kostki. W sensie na jakich miejscówkach. Bo ja na przykład wiem, że na Salty jest jakaś kostka, że na farmie jest kostka, że przy zalewie jest kostka, w sumie trzy kostki, a nie wiem, gdzie jest reszta. O nie, gościu tutaj ma miecz. Jest centralnie przede mną. Spadamy stąd. Widzi mnie. No to musimy teraz ostro spadać. Rozwalamy stację. Nie udało się go pokonać. Siema. Tym razem polecę sobie na sklepową sadybę, bo tutaj musi być jakaś kostka na samym środku. Czy nie będzie żadnej kostek, serio? Nie widzę żadnej kostki. No dobra, to tym razem trochę faila zrobiłem, bo tu nie ma żadnej kostki. Więc niestety musimy szybko się wycofać z tej miejscówki, polecieć po te kostki przy zalewie. O nie, tu jest prezent, ja chętnie bym użył broni ze środka, ale dobra, jak ja nie mogę używać, to rzućmy sobie tam ten prezent. Na szczęście nie musiałem długo biec, ponieważ jestem już przy tych kostkach. I co my tutaj mamy? Snajperka, spoko rzecz. Tutaj mamy rybę. Dobra, ryby to ja chyba nie chcę. I tu kolejna ryba. No dobra, to chyba nie mam wyboru, musi być tylko snajperka. A w sumie ryby też mogłem sobie zebrać. Ale teraz rozbijać trzy kostki po 3,5 tysiąca HP, no to będzie ciężko. Dobra, snajperka i niebieska snajperka, proszę bardzo. Ile HP zadam? 105, dobra, nie opłaca się.
Okej, proszę bardzo, siorborybka. I proszę bardzo, kolejna siorborybka i... Ej, zobaczcie to! Ja mam 6 siorborybek. Wow, ja myślałem, że po jednej mi wypadnie. Jeszcze sobie rozwalę tą ciężarówkę. Załaduję snajpereczkę i lecimy na zalew. Słyszałem, że stąd ktoś strzelał. O, i właśnie widzę gracza, więc muszę stąd wyskoczyć i... Jakby się jeszcze tak stanął, się nie ruszał. O, wraca się, stoi praktycznie w miejscu i ja nie trafiłem. Dobra, nie jestem beznadziejny w to. I znowu go nie trafiłem. I znowu go nie trafiłem. I znowu. Dobra, mam go w końcu. Nie wiem za którym razem, chyba za piątym? Tutaj się biją, jest jakaś klepa. Postaram się któregoś trafić. Mamy jednego. To jeszcze drugi został. Chłop się za bardzo obudowuje, z tego co widzę, więc będzie trudno go zlikwidować, ale przyszedł jeszcze jeden, dobra. To mi tutaj pasuje. Mamy kolejnego. I podskoczył. No dobra, jestem najgorszym snajperem. Dobra, to już wysiadam. Oho, akurat tam był gościu, fajnie, na dachu. O nie, ktoś strzela tutaj z prawej strony jeszcze. Stówę dostał. I oczywiście nie trafiłem mu w głowę, nie wiem czemu. Przebiegł właśnie ktoś koło mnie i mnie nie widział. Udało się go pokonać, nawet nie wiem jak, co się stało. No i dostałem z pleców. No tak, bo się burza śnieżna skończyła. Spróbuję tym razem polecieć na te kostki na Salty. Mam nadzieję, że chociaż jedną z nich uda mi się rozwalić i dostać jakąkolwiek broń. Oczywiście liczę na pompę. Więc szybko sobie ląduję i zobaczę, jaka tu jest broń. Proszę bardzo, rakietnica, okej. Ktoś tutaj też ma rakietnicę na prawo, w domku. Co tu się dzieje? Ja chcę tylko moją dostać i stąd spadam. Dobra, mam. I ja stąd zawijam. Musiałem rozwalić tego gościa, chociaż nie ma nawet broni. I kolejnego też musiałem już rozwalić. Słuchajcie, totalnie zapomniałem, że są na mapie takie fajne nowe miejscówki, jak na przykład ta, i tutaj muszą być po prostu kostki. Bo jak ich nie będzie, to już po prostu nie wiem, gdzie mam ich szukać, tak żeby było ich mega dużo. I co my tutaj mamy? Bałwany. Nawet tego nie będę rozwalał, bo nie warto tracić czasu. Jest kostka, jest pistolet, git i jest też taka mini kostka. Przetestujmy to, może coś tam będzie. Okej, i uwaga, co będzie w środku? Nic. Mój ulubiony złoty pistolet, no lepiej wypaść mi nie mogło. Tak szczerze, oczywiście zbiorę sobie amunicję i to chyba tyle, więcej kostek nie ma. O, chłopa mam przed sobą, nie widziałem nic. O nie, myślałem, że go zabuduję, on był już w środku. Powiedzcie mi, czemu ja dopiero teraz przypominam sobie o takiej miejscówce? Przecież tu musi być, nie wiem, z 10 kostek. Zobaczcie, jedna kostka, druga kostka, trzecia kostka. Dobra, teraz to będzie super. 3 kostki, czy tam chyba 4, 5, jest super. A w ogóle co tu jest? Tu jest ryba. Dobra, ryby możemy sobie zebrać, bo to zawsze trochę więcej leczenia.
No i dostałem chyba 4 rybki. Wow, dobrze. Na razie pozbijam te wszystkie kostki na dachu. O, kolejne rybki, fajnie. Albo wiecie co, na razie to zostawię, bo nie chce mi się tego rozwalać. Tutaj co będzie? Tutaj kolejne rybki. Ej, to jest jakiś żart. No nie mów, że wszędzie teraz będą rybki. Tutaj jest snajperka, już coraz lepiej. Tutaj jakieś bałwany są, tutaj będzie... O, granatnik, biorę, oczywiście. Tutaj mam jakąś kolejną rybę, ale to może na sam koniec sobie zostawię. Jeszcze zobaczę, co jest w środku. Tu już chyba nie ma żadnych kostek, tak mi się wydaje. O, tu jest jakaś i co mamy? Pompa! Dobra, teraz jestem szczęśliwy. Ale muszę szybko to robić, bo strefa jest daleko, bardzo daleko. Jeszcze miałem rozwalić tą kostkę, żeby mi te rybki tutaj wypadły. No szybko rozbija się, czemu to ma 3,5 tysiąca HP? Przecież ja tu już, nie wiem, z 5 minut spędziłem, żeby to wszystko rozwalić. No może nie 5 minut, ale strasznie długo. No i trzeba teraz uciekać, tylko najpierw sobie zjem jedną rybkę. W sumie dwie, żeby mieć te 100 kewa. Próbuję go rozwalić tym, ale zaraz mi się ammo skończy i będzie lekki przypał. Nie mam generalnie matsów, ale udało się go pokonać. Jak dobrze. No powiem wam, że ta strefa szybko idzie, ale na szczęście jeszcze mam 3 ryby. Słyszałem gdzieś na lewo, o właśnie, snajperkę, więc może tam się udam w tamtą stronę. Jeszcze trochę, jeszcze trochę i git, jestem w strefie. Od razu jem sobie rybę. I skąd on strzelał? Tam, proszę bardzo. Ale ja go nie ustrzelę przecież, no, nawet nie ma opcji takiej. Nie jestem takim dobrym snajperem, niestety. Wow, dostał jednak, nieważne, co wam te słowa. Tutaj jest coś zbudowane, czy on tam siedzi w środku? Czy jednak nie? On chyba poszedł na tą klepę, tak mi się wydaje. A jednak. Nie trafiłem oczywiście mu w głowę. To nieźle. Chłop wyskoczył sobie. No i ja go powaliłem, on też mnie powalił i to tyle z zabawy. Co tu w ogóle się stało, to ja nie mam pytań. No i słuchajcie mordeczki, to było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję wraz z dzwoneczkiem. No i widzimy się już jutro na tym kanale. Do zobaczenia, papa. No i cześć.